Siemaneczko moi widzowie, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie to jeden z większych unboxingów, bo jak widzicie karton z produktem w środku jest naprawdę wielki, a będzie to fotel gamingowy Natec Genesis SX33 w kolorze czerwonym. Zakupiłem go na stronie gimbu.eu za niecałe 700 zł. Jest to chyba najtańsza cena, link znajdziecie oczywiście w opisie. Na wstępie chciałem podziękować firmie Impact za gratisy dołączone do tego zamówienia, które zostaną przeznaczone na konkurs. Pozdro Dominik, a będzie to podkładka pod mysz M12 Fire, myszka oczywiście Natec Genesis GV44, kilka reklamówek, kilka smart key od Nateca, są to dodatkowe przyciski jakby do telefonów, które wkładacie w jacka w telefonie. I dzięki za gratiski dla mnie, czyli koszulka do unboxingów Natec Genesis Team. Bardzo mi się podoba, będę ją nosił do każdego unboxingu związanego z waszymi produktami. I dziękuję jeszcze za energetyki, które smakują mi jak żadne inne i wypiłem je od razu po rozpakowaniu paczki niestety. <laughs> Były tak dobre, że nie mogłem się oprzeć. Więc dobra, jedziemy z unboxingiem i rozcinamy to wielkie pudło. Więc tak jak już mówiłem na samym początku, paczka jest ogromna, ponieważ gdy widzicie stoję koło niej, sięga mi do pasa. Więc teraz biorę mój magiczny nożyk do unboxingów, który wygląda bardzo niepozornie, ale jest za to super ostry. I rozcinamy tą folię. Mimo że ten fotel jest praktycznie o połowę tańszy od tych Zaka Racing, Dayseat, DX Racer i tak dalej można wymieniać, to pudełko i tak lepiej od nich wygląda, ponieważ jest kolorowe, ładne i lepiej będzie się prezentować w sklepie. A na przykład AK Racing i tak dalej mają szare pudełka, wygląda to lipnie, a Natec właśnie tym się też różni. I wielki plus dla nich oczywiście. Teraz rozpakuję pudełko i zobaczymy, co jest w środku i jak zostały akcesoria poukładane. Czy porządnie, czy też nie. Jak możecie zobaczyć, we wnętrzu pudełka teraz znajdują się dwa podłokietniki zapakowane w folię bąbelkową, więc wygląda to w miarę porządnie jak na razie. Jak widzicie, reszta akcesoriów została również porządnie i ładnie poukładana i owinięte wszystko jest w folię. Najpierw wyciągam oparcie, bo najwięcej miejsca zajmuje. Widzimy, wszystko elegancko jest właśnie przezroczystą folię zapakowane. Następnie samo siedzisko, poduszka lędźwiowa, która jest bardzo miękka, bardzo ciekawa w dotyku, kółka do fotela, stelaż do kółek, który jest bardzo ciężki i mnie to strasznie zdziwiło. No i reszta tam jakiś pierdół. W środku tego pudełeczka znajduje się podnośnik do tego siedzenia ze śrubkami i zaślepkami. Teraz możecie zobaczyć, jak gruby jest ten stelaż. Jest strasznie gruby i ciężki.
Nie spodziewałem się tego, ale wygląda to naprawdę solidnie i bardzo ciekawie. I teraz przejdę do montażu właśnie tego fotela. Zacznę od samego dołu, czyli do przyczepienia kółek do tego stelaża, ale robi się to za pomocą po prostu wciśnięcia ich w odpowiednią dziurę. Na pewno tej dziury nie pomylicie. Macie zresztą wszystko w instrukcji obsługi. Montaż jest tak prosty, że każdy na pewno sobie z nim poradzi. Jak możecie zaobserwować, kółka są już zamontowane, stelaż cały jeździ, wszystko jest zrobione elegancko. Teraz przejdę do zamocowania podnośnika do siedzenia i włożyć w tą największą środkową dziurę. Następnie nakładamy te dwa plastikowe elementy i wszystko jest już gotowe. Kolejnym krokiem jest zamontowanie do siedziska metalowego elementu, który pozwala na bujanie i na podwyższanie i zniżanie siedzenia o 10 cm. Jest to bardzo prosta czynność, ponieważ przykręcamy to do siedzenia za pomocą 4 śrubek na imbusa i używamy do tego imbusa, który jest w zestawie. Teraz przechodzimy do przedostatniego kroku, czyli do zamontowania podłokietników do oparcia. Osobiście nie chciało mi się przykręcać tego za pomocą zwykłego imbusa do garażu po grzechotkę. Najpierw będę to przykręcał za pomocą przedłużki, bo tak jest szybciej, a później po prostu dokręcę to z całą grzechotką, ułatwi mi to pracę i dzięki temu szybciej skręciłem ten fotel. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda fotel po złożeniu. Jedyne, co może Wam nie pasować, to zamontowanie poduszki. Na zdjęciach zrobionych przez producenta możecie zauważyć, że poduszka jest jakby zamontowana w sumie na stałe, ponieważ dolne jakby te szelki przechodzą pod oparciem i praktycznie ta poduszka jest na stałe. Mi się wydaje, że lepsze jest zamontowanie poduszki takie, które ja zastosowałem, czyli po prostu poprowadzenie dolnych szelek po bocznych stronach fotela, ponieważ dzięki temu zastosowaniu możecie w każdej chwili ściągnąć sobie poduszkę albo ją założyć. Regulować wysokość fotela możecie o około 10 cm. Teraz zaprezentuję Wam, jak się siedzi na tym fotelu z poduszką i bez, ale moje takie osobiste odczucie jest takie, że ta poduszka jest praktycznie niepotrzebna na odcinek lędźwiowy, ponieważ ten fotel i tak jest wyprofilowany na tą część kręgosłupa. Teraz zaprezentuję Wam, jak ten fotel prezentuje się z bliska. Zobaczycie, jak wyglądają wszystkie szwy, że są porządnie zrobione, nic nigdzie nie wystaje, nie ma jakichś fal, wszystko jest zrobione elegancko, tak jak to Natek zawsze robi. I pokażę Wam teraz moją ulubioną część tego fotela, która jest dla mnie najważniejsza, ponieważ gdy widzicie etap, w którym ten fotel jest złożony, został nagrany po 2 tygodniach użytkowania tego fotela, więc myślę, że mogę już bardzo dużo o nim powiedzieć. I najważniejszym elementem, który chcę Wam teraz zaprezentować, są oparcia po prostu na nasze ręce. Po prostu te podłokietniki są fajne, grube, z bardzo fajnej gąbki i są naprawdę wygodne i dzięki nim nasza praca staje się milsza. Serio to mówię, są bardzo wygodne i to, co wyróżnia ten fotel pośród tych i tak dalej. Tam są może regulowane te podłokietniki góra-dół, ale one są takie króciutkie. Jak siedziałem na meetupie w Gdańsku na tych fotelach, to jakoś tak za bardzo mi się one nie podobały, bo miał właśnie za krótkie te podłokietniki, a ten fotel jest właśnie idealny dla mnie, po prostu spełnia moje wymagania i oczekiwania. Po prostu jest wygodny przy pracy, idealnie leżą po prostu moje łokcie na nim i tak dalej. Jest po prostu idealny dla mnie i pod mój wzrost, jaki jest 1,75 m. Ten fotel jest po prostu zarąbisty dla mnie, gorąco go polecam. Teraz jeszcze taka mała ciekawostka, chciałbym Wam pokazać mój stary fotel, który używałem przez około 8 lat. Tak się prezentuje w porównaniu z tym nowym. Teraz pokażę Wam kolejną funkcję tego fotela, jaką jest poprawa designu i wyglądu naszego stanowiska gamingowego. Myślę, że on poprawia ten wygląd znacząco. Fotel posiada jakby dwie funkcje siedzenia. Jedna to jest bujanie się, które polecam do na przykład oglądania filmów, aby po prostu było wygodniej. A druga to po prostu blokuje nam tą funkcję i mamy jakby fotel cały czas ustawiony pod jednym kątem, który jest dobry do pracy albo do na przykład grania w gry, aby nie niszczyć sobie kręgosłupa. Ale dzięki temu, że ma funkcję bujania, możemy sobie spokojnie położyć nogi na przykład na stół, nie wiem, na krzesło drugie, na co chcecie. Ważną rzeczą jest to, po jakiej powierzchni jeździ ten fotel. Ale jeśli macie panele, to może wam je oczywiście ten fotel trochę porysować, bo kółka są plastikowe. I gdy na przykład położycie nogi sobie na krzesło bądź właśnie stół, tak jak wcześniej wspomniałem, to on będzie wam odjeżdżał na przykład do tyłu. Gdy macie dywan, tak jak ja mam na przykład gruby bawełniany, położę sobie nogi podczas oglądania filmu na stole, to ten fotel mi po prostu będzie stać w miejscu i się nie ruszy, więc gdy posiadacie dywan, jest to na waszą korzyść, taka jakby moja opinia podczas używania tego fotela już przez kilka tygodni. Takie jeszcze moje małe spostrzeżenie podczas użytkowania tego fotela. Gdy ważycie mniej niż około 75 kg i się bujacie, to fotel wam wraca do pierwotnej pozycji. Możecie to zaobserwować teraz na filmiku, a gdy ważycie więcej, odchylicie się do tyłu, to fotel już wam zostanie w tej właśnie pozycji. Żeby to zademonstrować, podniosłem pufę za fotel i wtedy zostałem w tej pozycji, a jestem trochę za chudy, ponieważ ważę około 66 kg i mnie po prostu cofa. Jest to trochę irytujące, ale myślę, że warto, żebyście o tym wiedzieli. Chciałbym wspomnieć jeszcze o wytrzymałości tego fotela. Maksymalne obciążenie, jakie on jest w stanie udźwignąć, to 120 kg. Jeszcze chciałem wam pokazać, że nawet można po nim skakać i tak dalej. On się jeszcze mi nie rozwalił, mamy już go około 3 tygodnie, dalej żyje, pomimo że na niego czasami staję, poskaczę i tak dalej. Cały czas żyje. I nasz duży unboxing właśnie dobiega końca. Jeszcze chciałbym wam tylko powiedzieć, żebyście za dużo nie kładli nóg na stół i na jakieś krzesła, ponieważ to szkodliwe dla waszego kręgosłupa, więc nie róbcie tak dużo. Ja już też się ograniczam z tym i praktycznie cały czas korzystam z tego fotela w tej jednej pozycji zablokowanej. I to tyle. Zapraszam was na stronę Gimbo.eu, bo tam jest najtańsza cena tego fotela, link w opisie. Zapraszam was na mojego Snapchata, Instagrama i fanpage na Facebooku, gdzie wrzucam różne zdjęcia z moich filmów, co robię i tak dalej, wiecie, o co chodzi, najlepsze social media, więc wbijajcie, wszystko macie w opisie i wam się na ekranie wyświetla czasami. I to tyle, komentował i rozpakowywał i testował Noster, trzymajcie się i cześć!